W minionym tygodniu w Ewangeliach bardzo wiele słyszeliśmy o tym, że Jezus mówi miłość. Mówi o miłości Boga do człowieka, mówi o miłości człowieka do Pana Boga. Kto mnie miłuje, miłuje i Ojca. Kto zachowuje moje przykazania. Mówi o krzewie winnym, kto w tym winnym krzewie trwa, przynosi owoce obfite. Bardzo wiele w tym minionym tygodniu było słów związanych z miłością do Boga i człowieka do człowieka. Miłość do przyjaciół, miłość do nieprzyjaciół. I nie ukrywam, że nawet miałem taki moment, kiedy zacząłem zastanawiać się, czemu Pan Bóg w tym konkretnym czasie tyle nam mówi o tej miłości. Kto trwa w miłości mojej, zachowuje moje przykazania. Kto mnie miłuje, miłuje i Ojca. Dlaczego tyle Pan Bóg o tym mówił? Kiedy pochylam się nad dzisiejszą Ewangelią, mam odpowiedź. Zmienia się narracja. Jezus zapowiada swoje odejście, zapowiada, że przyjdzie Paraklet, ale zapowiada również bardzo trudne doświadczenia. To ważne zdanie, które dzisiaj pada w Ewangelii, abyście nie załamali się w wierze, kiedy będą was wydawać w synagogach, kiedy będą was zabijać. I nie sposób dzisiaj nie myśleć o miejscach w świecie, gdzie wiara jest prześladowana. Kilka dni temu słuchałem w naszym radiu pewnego utworu opowiadającego o prześladowaniach chrześcijan. Spalone kościoły, pohańbione kobiety, płaczące dzieci, tyle nienawiści, niezgody, łez, bólu, cierpienia. Jezus dzisiaj to wszystko zapowiada, że trzeba będzie z tym wszystkim się zmierzyć. I nie ukrywam, że ta lekcja z dzisiejszej Ewangelii jest dla mnie dość trudna, ale jest też odpowiedzią na to, co mnie zastanawiało, dlaczego tyle było tydzień temu o miłości. Jeśli miłość do Pana Boga jest autentyczna, to wtedy człowiek jest w stanie przejść przez prześladowania. Ale kiedy miłość do Pana Boga nie jest autentyczna, to wtedy wszelkie trudności, problemy, z którymi się mierzymy, to, co słyszymy, co nas spotyka, może stać się naszym powodem odejścia od Pana Boga. Abyście nie załamali się w wierze, dzisiaj Jezus nas prosi. Dlatego pomyślmy o tym przykazaniu, przykazaniu miłości. Czy rzeczywiście ono jest obecne w moim życiu? Miłość do Boga, miłość do drugiego człowieka. Czy naprawdę jest to autentyczne? Bo wtedy, kiedy jest autentyczne to doświadczenie, jesteśmy w stanie przejść przez wszelkiego rodzaju doświadczenia.